Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na kolejne rozpakowanie. E, Dzisiaj będzie to akcesorium, e, klawiatura e, Ultra Slim, e, bezprzewodowa, e, pięć gigaherców od firmy rapoo. E, Firmy, myślę, e, nie, niekoniecznie tak bardzo znanej dla Was, dlatego tym filmem też chcę Wam przybliżyć jeden z gamy produktów tego producenta. Klawiatura Ultra Slim bezprzewodowa w kolorze srebrno-białym. Zapraszam Was na film. Ok, rzut okiem na pudełko. Słuchajcie, w kolorze białym, jak i bezbarwnym, tak. Mamy tutaj widoczną na samym wstępie część klawiatury. Logo producenta rapoo, informacje takie jak bate-, życie baterii dwadzieścia cztery miesiące, tak, czyli dwuletnia gwarancja działania tej baterii, pięć gigaherców, tak, na takiej częstotliwości pracuje to urządzenie, także nie będzie to wpływać na większość używanych przez Was routerów Wi-Fi, tak, access pointów, dlatego że pracują one na częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca najczęściej. Informacja, dziesięć metrów, na taką odległość możemy odsunąć klawiaturę od odbiornika, by ona prawidłowo pracowała. Dwa miesiące gwarancji, cztery przecinek dziewięć milimetra Ultra Slim, model E dziewięć tysięcy sto P, Wireless Ultra Slim Keyboard. To na tej stronie z tyłu, jak widzicie, ta klawiatura jest dostępna również w kolorze czarnym. Informacje takie jak pięć gigaherców, tak, o których już wspomniałem, dwa lata gwarancji, grubość tego no to cztery przecinek dziewięć milimetra oraz o technologii zastosowanej przy budowie tych klawiszy w tej klawiaturze. I myślę, że... Aha, jeszcze z tej strony zobaczcie, kompatybilne z Windows oczywiście osiem osiem jeden, X P, Vista i Windows siedem. Takie informacje widnieją na tym pudełku. Zapraszam teraz na rozpakowanie, zobaczymy, co jest naprawdę w środku. Aby się dostać do pudełka, musimy porozcinać nieco plomb i wyjmujemy również z papieru klawiaturę.
Zobaczmy, co jest w środku. Jeszcze instrukcja do tej klawiatury, jak ją podłączyć, jak skonfigurować. Trochę papierologii. Poza tym tutaj nic więcej nie mamy. Tu natomiast pod klawiaturą mamy oczywiście odbiornik wpinany do portu U S B. No, standardowo teraz się produkuje w takim właśnie rozmiarze te odbiorniki. Mamy taki malutki odbiorniczek. No i słuchajcie, samą klawiaturę w kolorze białym, jak widzicie, faktycznie ultra slim, widać na pierwszy rzut oka. Tu natomiast mamy część, gdzie znajdują się baterie, tak? Mamy klapkę. Tak, dwa paluszki, yy, trzy razy A już mamy yy, zainstalowane w środku. Wystarczy wyjąć papierek. Tak? O, tu mi wypadły. Wkładamy, włączamy przełącznikiem tutaj i mamy aktywną klawiaturę, możemy już na niej pracować. Tak się prezentuje klawiatura. Klawisze na pierwszy rzut oka bardzo fajne, bardzo ładnie układa się w dłoni. Ta klawiaturka jest niewielka, także myślę, że posiadacze notebooków, netbooków będą tym produktem zainteresowani jak najbardziej. Wykonanie, ramka aluminiowa, dół aluminiowy, część, gdzie znajdują się baterie z plastiku, klawisze plastikowe i ramka wokół klawiszy również plastikowa, logo producenta na spacji. Taki rzut okiem jeszcze na klawiaturę. W tym filmie, słuchajcie, to jest na tyle. Niebawem pojawi się recenzja tej klawiatury, jak ją już przetestuję. Na tą chwilę się z Wami żegnam. Proszę łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego razu. Hej!